Moją ojczyzną jest Polska podziemna, walcząca w mroku, samotna i ciemna. Czy tam, czy tutaj, to jedno nas łączy, nurt nieśmiertelny, co we krwi się sączy i każe sercu taką moc natężyć, że wbrew rozumom musimy zwyciężyć.
Oskarżenia akowców nie miały żadnej racji. Były łgarstwem, oszustwem, inwektywą po prostu. Te karzełki reakcji niezłego były wzrostu. Niechaj będzie wiadomo narodowi i światu, kalumnię unieważnia ta uchwała Senatu.
Tak to senatorowie wspaniale uchwalili. Nieprawdy odwołali i krzywdy naprawili. A ja panom z Senatu kłaniam się bardzo nisko. Za uznanie dziękuję, ale to nie jest wszystko. Autorytet Senatu dla akowców łaskawy niechaj teraz obejmie bardziej bolesne sprawy. Niech skasuje te lochy, prawa odmówi murom, w których tylu akowców poddano torturom. Niech odwoła męczarnie i strzały w tej piwnicy, w której ginął partyzant z ołowiem w potylicy. Niech rozproszy te echa więziennych korytarzy, w których bito akowców pękiem kluczy po twarzy. Niech ten głos Senatu odpowie na pytanie, za co to mnie skazano na dalekie wygnanie? Niech mi wreszcie odpowie, jeśli do mnie doleci. Za co śnią po angielsku swoje sny moje dzieci? Ja przepraszam, nie zrzędzę, ani nie krytykuję. Wręcz przeciwnie, ja bardzo Senatowi dziękuję. Ja uchwałę pochwalam, ona i mnie dotyczy. Lecz wybaczcie, mam w gardle odrobinę goryczy.
Jeden zabity w Wilnie, dwóch padło we Lwowie, czwartego pogrzebano w zapomnianym rowie. Piąty porwany miną na drodze w Normandii, szósty spalił się w czołgu pod miastem we Flandrii. Siódmy na śmierć zesztywniał, patrząc twarzą siną w niemiłosierne niebo nad Monte Cassino. Ósmy skończył na tyfus w śnieżnym buzułku. Dziewiątego wziął granat na piasku w Tobruku. Dziesiąty na dnie leży przez sztormy i ciszę. Atlantyk go na wieczny spoczynek kołysze. A ilu bez rachuby, chyłkiem wcześnie rano, skutych z gipsem na ustach w grupie rozstrzelano. Jak ich wszystkich odnaleźć? Chociaż świat jest mały, tak straszliwie rozległe nasze pole chwały.
W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego żołnierze wyklęci byli ścigani, prześladowani, więzieni, mordowani przez władze komunistyczne. A przecież oni walczyli o suwerenność naszego państwa, o żołnierski honor, o prawo do normalnego życia. Walczyli z nadzieją, że sprawiedliwość zwycięży, a kara dosięgnie sowieckich okupantów i hitlerowskich okupantów i ich polskich kolaborantów. Tyle lat propagandowo uczono, że o tych naszych bohaterach, którzy oddali życie za Polskę, byśmy byli wolni, że oni nie mają prawa, żeby się o nich pytać, szukać ich, ubiegać się o sprawiedliwość. A przecież dzięki nim my żyjemy w wolnej Polsce. Każda identyfikacja szczątek bohaterów to jest triumf prawdy i sprawiedliwości. Chcieli zakopać ich pamięć o nich, a nie wiedzieli, że jesteśmy przecież ziarnem, które wrzucone w ziemię wydaje owoc. Bo Bóg dokładnie wszystko widzi i poznaje. I dlatego miłością i modlitwą po Bożemu ogarniamy naszego bohatera narodowego Tadeusza Gajdę i jego wojskowych towarzyszy. Urodził się w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku na Środach we wsi Charzewice. Ojciec jego urzędnik pocztowy z Niska, weteran walk z Ukraińcami z lat tysiąc dziewięćset osiemnaście i dziewiętnaście i weteran walki wojny polsko-bolszewickiej. Mając zaledwie siedemnaście lat, wstąpił do Narodowej Organizacji Wojskowej i został żołnierzem placówki w Nisku.
Jego bezpośrednim przełożonym był właśnie jego ojciec rodzony Józef Gajda, pseudonim Zawisza. A później był Tadeusz w oddziale ojca Jana w Lasach Janowskich i brał udział w bitwie stoczonej tam czternastego czerwca w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku na Porytowym Wzgórzu, gdzie wyrwali się partyzanci z okrążenia przeważającej liczbowo niemieckich uzbrojonych żołnierzy hitlerowców, którzy mieli też i czołgi do dyspozycji. Po tej bitwie partyzanckiej na Porytowym Wzgórzu Tadeusz przedostał się do Niska i tam wziął ślub z Jadwigą z domu Neja. I wtedy dotarła do Niska Armia Czerwona. Potem ojciec Tarzana służył pod rozkazami swego syna na terenie między Wisłą a Sanem. I nawet współpracowali z Hieronimem Dekutowskim, Zaporą. Tarzan w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku znowu reaktywował swój oddział, który był rozbity. I awansował do stopnia kapitana i walczył o wolną, niepodległą Polskę i Bogu dzięki uniknął wiele razy śmierci, biorąc udział w zbrojnych akcjach wojennych. Ale urzędy bezpieczeństwa prowadziły przeciwko Tarzanowi i jego oddziałowi rozpracowanie. I w końcu Tadeusz został aresztowany siódmego sierpnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku wraz z wieloma innymi żołnierzami. Na polecenie sowieckiego oficera N K W D Sobolewa powieszono Budzika, pseudonim Roland, za wykręcone do tyłu ręce i przypiekano mu stopy palącą się benzyną. I takimi strasznymi torturami wymuszano na nim i na innych zeznania, w wyniku których nastąpiła seria aresztowań wśród współpracowników P A S N Z W i działaczy tarnowskich struktur W I N. Sąd wojskowy w Krakowie wydał wyrok na dwudziestu żołnierzy. Siedem osób skazano na karę śmierci, między innymi, między innymi właśnie Tadeusza, który był dowódcą oddziału, walczył przeciwko sowieckim oddziałom na północy Podkarpacia. Dwa dni przed ogłoszeniem tego wyroku na zamku w Rzeszowie rozstrzelano jego ojca Józefa Gajdę. Przewieziono Tadeusza Gajdę do krakowskiego więzienia przy ulicy Montelupich i pluton egzekucyjny rozstrzelał Tadeusza Gajdę, pseudonim Tarzan, czternastego października tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Po zakończeniu procesu sądowego w Tarnowie, w którym skazano Tadeusza Gajdę na karę śmierci, Osadzono go w więzieniu Montelupich w Krakowie i w celi więziennej przebywał z nim razem Stanisław Sak, pseudonim Dąb. Przed straceniem Tadeusz wręczył mu różaniec z chleba zrobiony przez niego, zawinięty w chusteczkę z prośbą o przekazanie go żonie Jadwidze lub matce. A na śmierć wychodził z celi spokojnie. Został zamordowany za walkę o niepodległość Polski, a ciało pogrzebano potajemnie. Osierocił dwójkę dzieci, dwuletniego syna i roczną córeczkę. Z nim stracono też Wiesława Budzika, jego przyjaciela. I władze komunistyczne w Dzienniku Polskim ogłosiły o nim o jak, jako o bandycie. I po to, żeby o nim zapomniano, bo ciała zabitych porzucono w bezimiennych grobach. Dopiero w wolnej Polsce Sąd Wojewódzki w Tarnowie dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku uznał wyrok w sprawie Tadeusza Gajdy za nieważny, a dwa lata później uchylił wyrok na Wiesława Budzika. Sądy uznały, że skazani padli ofiarą represji za działalność na rzecz niepodległego bytu państwa polskiego. I w końcu Biuro Poszukiwań Identyfikacji I P N z Komisją Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu w Krakowie odnaleźli między innymi szczątki Tarzana Tadeusza na starej części Rakowic. Powstańcy świadomie składali swoje życie z miłości do Polski, by pozostała Boża, święta, wierna swemu dziejowemu posłannictwu. Jak patrzymy na zdjęcia z Powstania Warszawskiego, to widzimy chłopcy z biało-czerwonymi opaskami na bruku oblanym krwią ich kolegów przyjmują komunię świętą, ciało Pana. Oni walczyli nie tylko bronią, ale również modlitwą, różańcową modlitwą. Wiedzieli, że choć zginą, ich ofiara będzie mieć moc duchową, stanie się zaczynem odrodzenia Polski katolickiej, Polski wolnej, suwerennej i niepodległej. Amen. Twoje ciało było świątynią Ducha Świętego, niech Bóg przyjmie cię do swojej chwały.
Szanowni Państwo, zebraliśmy się dziś, aby towarzyszyć w uroczystym pochówku szczątków mojego ojca, który po siedemdziesięciu trzech latach spoczął na ziemi, na której stawiał swoje pierwsze kroki. Na terenie rozwadowskiego cmentarza spoczywają potomkowie rodziny Gajdów oraz podkomendni z oddziału Tarzana. Z czystym sumieniem i odwagą mogę powiedzieć, że bohater tego regionu wrócił do swoich. Drogi ojcze, odmówiono ci sławy i życia. Nagrodą było ci wygnanie. Cela betonowa, kule w głowę i pierś. Wiem, że na śmierć wychodziłeś z godnością oraz spokojem, jak przystało na człowieka niezłomnej podstawy, postawy. Miałem dwa lata, kiedy komunistyczni oprawcy zamordowali cię w więzieniu Montelupich w Krakowie. Z siostrą Zofią nie było nam dane dorastać przy twoim boku, wspólnie cieszyć się sukcesami i wspierać w trudnych chwilach. Budziłeś w nas podziw i szacunek, budowany wyłącznie na wspomnieniach matki. Przez wiele lat nie miałeś swojej mogiły i oznaczonego grobu. Dziś wróciłeś w czci i chwale do swojego domu.
Go zabito w czterdziestym szóstym roku. Ci, którzy go mordowali, byli przekonani, że oto nadszedł ostateczny dzień likwidacji jednego z tych, których oni nazywali bandytami. Pogrzebano szczątki gdzieś w nieznanym miejscu w Krakowie i wydawałoby się, że w tej sprawie mordercy, zabójcy zrobili wszystko. Na szczęście dzieje się inaczej. Dzisiaj państwo polskie, dzisiaj Ojczyzna upomina się o szczątki naszych bohaterów i czyni to w sposób zorganizowany, instytucjonalny, nie tylko werbalny. W różnych miejscach prowadzimy prace poszukiwawcze i będziemy je prowadzić. Identyfikujemy odnajdywane szczątki, a następnie zawsze, tak jak dzisiaj tutaj w Stalowej Woli, staramy się tych ludzi godnie z honorami państwowymi i wojskowymi pochować. To ważny dzień dla nas, dla nas wszystkich Polaków, ale szczególnie ważny jest dla rodziny. Tej rodziny, która jak wiele innych w tamtym okresie, przez kilkadziesiąt lat była pozbawiona tej podstawowej informacji, gdzie komuniści, mordercy ukryli ciało najbliższej im osoby. Dziś powraca prawda o naszych bohaterach. Powraca także prawda o tym, kto jest bohaterem, a kto nim nie jest. Dzisiaj z naszej pamięci, z przestrzeni publicznej znikają nazwiska morderców, prześladowców, tych, którzy przesłuchiwali kapitana Tadeusza Gajdę, którzy wydawali na niego wyrok śmierci, ci, strze- którzy strzelali mu w głowę. Wraca prawda, wracają bohaterowie. Dziś w Stalowej Woli wraca także postać człowieka, który stąd pochodził. Tutaj się urodził, kapitana Tadeusza Gajdy Tarzana.
Jego trudno w ogóle opisać, wyobrazić sobie. Z drugiej strony ta cała uroczystość, że jednak on faktycznie był wartościowym człowiekiem.
Ten dzień i ta piękna uroczystość zostanie do końca już moich dni. Yy, oczywiście z tego miejsca też chciałabym podziękować wszystkim organizatorom za przepiękną uroczystość, o, o, za takie uhoron-, u-, uhonorowanie mojego taty pięknym, pięknym pogrze-, piękną uroczystością pogrzebową, pięknym pomnikiem i jestem, jestem bardzo wzruszona, e, całą tą sytuacją, że po tylu latach mogłam właśnie, e, stanąć przy grobie mojego taty, przy grobie pochowanym w, w miejscu, w ziemi poświęconej, że się tak wyrażę. No, chciałabym jeszcze, jeszcze dodać, że bardzo żałuję, że nie doczekała tego moja mamusia, a żona Tadeusza, też partyzantka, z odznaczeniami pięknymi od prezydentów, które oczywiście przechowuję jako <laughs> niemalże relikwie. I, i zawsze pięknie, z wielką miłością opowiadała o swoim mężu, a naszym tatusiu, że był czułym, dobrym, kochającym mężem, kochającym ojcem, no i człowiekiem, który bardzo wysoko cenił sobie honor.
Dzisiejsze uroczystości mają przede wszystkim wymiar patriotyczny. Ja traktuję, podchodzę do nich jak gdyby w dwojaki sposób. Po pierwsze, oddział Tadeusza Gajdy Tarzana był oddziałem leśnym. Z kolei my jako myśliwi prowadzimy gospodarkę łowiecką również w lasach i staramy się prócz prowadzenia tej gospodarki dbać jeszcze o pewne wartości przyrodnicze i patriotyczne, narodowe, bowiem lasy zawsze dawały schronienie we wszelakich zrywach narodowych, powstaniach i Tadeusz Gajda Tarzan również był tym człowiekiem, którym korzystał z dobrodziejstwa lasu, szukał tam schronienia, miał tam swoje bunkry, czasami tam bytował i uciekał, jak gdyby chował się przed żołnierzami Wojska Polskiego, wtedy będącymi jak gdyby pod nadzorem N K W D i władz sowieckich. Drugą jak gdyby motywacją jest to, że mój pradziadek prowadził mu właśnie placówkę Wincenty Dul w miejscowości Zabrnie Górne, obecna to jest gmina Grębów w powiecie tarnobrzeskim, był gajowym, gdzie był jednym z jego podkomendnych, gdzie prowadził mu placówkę właśnie w Gajówce, zaś babcia moja była łączniczką w jego oddziale, gdzie przenosiła meldunki z placówki Zabrnie Górne do placówki Kotowa Wola.
Działalność Tadeusza Gajdy, Tarzana, jest związana ściśle ze śmiercią jego dowódcy Mariana Szymańskiego Podkowy. Marian Szymański Podkowa został postrzelony przez milicjanta w Zaleszanach. Wskutek rany postrzałowej Podkowa zmarł. Po jego śmierci Tadeusz Gajda został mianowany dowódcą oddziału leśnego Narodowego Zjednoczenia Wojskowego w Okręgu Rzeszowskim. Oddział Tadeusza Gajdy składał się głównie z dezerterów Ludowego Wojska Polskiego, byłych żołnierzy Armii Krajowej, a także osób zdekonspirowanych. Osób zdekonspirowanych pochodzących z powiatu tarnobrzeskiego, z miejscowości takich jak Zbydniów, Zaleszany, Kotowa Wola. Również z miejscowości Pysznica, Rozwadów, Charzewice. Przykładem akcji rozbrojenia posterunku można tutaj posłużyć jako przykład rozbrojenie posterunku Milicji Obywatelskiej w Zbydniowie. Była to taka akcja bardziej odwetowa za śmierć Mariana Szymańskiego Podkowy. Kolejną akcją było rozbrojenie posterunku Milicji Obywatelskiej w Gorzycach, również jako akcja odwetowa za śmierć Teodora Bernasia, pseudonim Dorek.
Zwrócenie uwagi, pokazanie takiej sylwetki człowieka, który oddał swoje życie i to bardzo młodo. dwadzieścia dwa lata miał, jak został zabity.
Więc pokazuje to, że jest to osoba, która przedłożyła swoje życie nad, nawet nad wartości właśnie rodzinne, bo miał żonę, miał dwójkę dzieci.
Tutaj widać, że państwo polskie, Rzeczpospolita dba o swoich bohaterów, pamięta o nich, przywraca godność po tylu latach. To jest ważne, żeby Polacy mieli świadomość, że nawet po wielu latach, kiedy takie przecież potęgi, totalitaryzmy zwalczały przejawy polskości, patriotyzmu, wiary katolickiej, walczyły z tym, że nawet po tylu latach państwo polskie przywraca pamięć, przywraca należyte miejsce pochówku. To jest ważne też dla nas, abyśmy wiedzieli, że warto pracować, warto żyć, czasem warto umierać dla ojczyzny.